Stop the bus!
Jak ci jebałem matkę, nie byłeś taki cwany. Życzę ci bana.
Rok, przepraszam!
Grotta, grotta, grotta.
I think I have superpowers.
I can't believe it. You just saved that old lady's life.
We have children who can walk through walls. We have children who think they can walk through walls.
No okej, no brzydko go nazwałem. No małym pedałem.
What if I killed 28 people in one session? That give me a month.
What do you think, my friend?
Zabierzcie mnie stąd!
Ha, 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 ty kurwo!
I don't know. Kurwa, dosyć mam! W chuju to kurwa mam!
Wypierdalajcie wszyscy.
Jan Paweł II gwałci małe dzieci.
Grotta, grotta, grotta.
Subskrypcje mi w 100% wzrosły, hejtu na mnie nie ma, poradziłem sobie w 100%.
Rick, once you understand the true nature of heroism, you will fly.